Znowu pszczoła, tak?
No i co, taki zdziwiony jesteś?
Innych piosenek nie było? Najstarsza pszczoła na świecie, 40 lat.
Właśnie tak ma być, najstarsza ma być, a nie
Na tyle ładnych numerów innych i to ty mi to musiałeś zrobić akurat.
Tak, bo mi to pasi.
No pasi ci to. Mnie to nie pasi.
Ale mnie pasi.
Dobra.
No, to dawaj, Zbyszek, jedziemy.
Z tym koksem?
Tak, z tym koksem, dawaj, jedziemy. Ja już z tym nie wytrzymam, ja to ściągam. Co ty, ja się nie będę męczyć, proszę cię. Weź to połóż. To Zbyszek zaczyna, czy ja? Jak to jest?
Ja zaczynam tę pszczółkę, a ty którą, to lecisz dalej.
Psy. No dawaj, spiętrzaj się. Kurwa.
Dobra, lecimy. Tę pszczółkę.
Maję, którą widzicie, mają.
Tu widzicie, zowią mają.
Wszyscy Maję znają i kochają. Maja fruwa tu i tam. No jak dobrze mi idzie? No Zbyszek, proszę cię. Jeszcze raz.
Tę
Pszczółkę, którą tu widzicie,
zowią mają.
Wszyscy Maję znają
i kochają. Maja fruwa tu i tam. Sobie tak? Świat swój pokazując nam, dziś spotkała maleńka zwinna pszczółka Maja. Śmiała, sprytna, rezolutna Maja. Maja, przyjaciółka Maja.
Maju, Maju,
Maju, Maju, Maju, cóż zobaczymy dziś. No. No fantastycznie. To jest najlepsze wykonanie pszczoły, jakie słyszałem w tym. No to trzymajcie się. Powodzenia w akcji. Jesteśmy z wami, pamiętajcie.
No.
Pokoje życzliwości.
Tak.